Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś sobie zagramy na serwerze mysg.pl na trybie Hide and Seek, także jesteśmy chowającym się. Jesteśmy glowstone'em, ale zaraz to zmienię. Mam tutaj zarąbistą kampę, a ta mapa się nazywa Dark Forest, czy jako tako, nie pamiętam, chyba Dark Forest. Oj! Ja pierdzielę, ale zlamiłem. Zlamiłem. Szybko, szybko, szybko. Żeby mi nikt nie zauważył, nie? Żeby też nikt nie był w tamtej kampie, do której chcę iść. Mam jeszcze inną tutaj. Ale tamta jest na tamtym drzewie. Dobra, wystrzelimy sobie fajerwerkę. I gdy będę w tamtej kampie, zaraz to powiem wam, dlaczego nie było przez 4 tygodnie odcinka. What the fuck? Ale cofka jest. Skoczyłem. No kurwa nie. Nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę w to, że spadłem stamtąd. Ale lecimy. Jeszcze jedna próba. Najwyżej padnę. To będzie zlamiony odcinek, jeśli padnę. Serduszka, regenerujcie się szybciej.
Fantastic.
Miau. Pyk, pyk. Dobra, dobra. Nikt nie widzi mnie. Lecimy, lecimy. Please. Jest. Pyk, jest. O dobra, jesteśmy już w tej kampie. Tu. Dobra. Tak więc powiem wam, dlaczego nie było przez 4 tygodnie odcinka. Pierwszym powodem jest to, że po prostu mój dawny mikrofon, który aktualnie jest zepsuty, ta końcówka po prostu się ułamała w wejściu do komputera. Także byłem bez mikrofonu oraz jestem dalej bez tylniego wyjścia mikrofonu. Także byłem zmuszony do kupienia nowego mikrofonu za 85 zł, które mam teraz. Używam przedniego wyjścia do kompa, który jest niestety, te wyjście jest takie sobie, ponieważ czasem są szumy, wszystko jest do niczego. Dlatego za niedługo sobie dokupię taką wejściówkę USB, którą będę mieć dodatkowe wyjście mikrofonu oraz głośników. I tutaj właśnie szukający gdzieś tutaj biega. Oraz też była druga opcja, dlaczego nie nagrywam, po prostu nie chciało mi się. Także taki teraz mały powrót na YouTube'a, chyba 50 subów dostałem, wow.
Także tak. A ja tutaj mam w Minecrafcie już zrobione sobie EQ złote i tutaj jest enchantowane, mamy też kupiony miecz oraz enchantowany. Tutaj mamy muzyka z Minecrafta. Nie. Dobra, to też nie. Okej. Teraz musimy czekać 6 minut i 50 sekund, żeby wygrać arenę. Aktualnie jest 8 szukających, 6 chowających. Już jest 7 szukających, bo ktoś wyszedł. <laughs> Ale zastanawiam się, czy nie wystrzelić fajerwerki. Ale raczej mnie wtedy znajdą i przegram. 5 chowających się, więc raczej nie wystrzelę fajerwerki. Oj, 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 ktoś tu idzie. Nie wskakuj tu, nie wskakuj. Bo przegram. Już zmieniłem swoją formę. Tam jeszcze jest inna kampa, żeby się zmienić w Mossy Stone'a i spokojnie sobie po prostu kampić. O, 4 chowających się. Typku, nie wchodź tu. Nie. Tam jest na drzewie dwóch. Cholera! Choć raz tutaj ktoś już chodził i po prostu po mnie tutaj chodził i uznał, to jest solidarny blok, tutaj to jest drzewo. Choć po prostu się różnię kolorystyką tego drewna. Ale w to się mogę zmienić tak, że mogę wykampić. Także nikt jeszcze tutaj nie wbił. Na to drzewo jakoś za często nie wchodzą, więc to jest dosyć dobra kampa, którą polecam, gdy gracie tutaj. Oraz także za niedługo będą informacje odnośnie wznowionych live'ów na Twitchu z tego oto trybu, ponieważ dosyć często sobie tutaj pogrywam, choć przez ostatnie 4 tygodnie dosyć rzadko byłem na Minecrafcie. Raczej grałem w CS-a oraz w LoL'a. W LoLu muszę odrobić rangę Golda, ponieważ spadło mi się. A w CS-ie też mi się spadło i teraz już mam kałachę, musiałem sobie odrobić i za chwilę będę mieć dwa kałachy, tylko dostałem bana na 7 dni ze względu na to, że karta graficzna mi się po prostu psuje. O, ktoś chyba użył kompasu i wyczaił tam typka. 10 szukających, 3 chowających. Nie za fajnie. A jest jeszcze 4 minuty i 20 sekund. Także musimy wykampić to. O kurde. Nie wbijaj tu z tego drzewa. Nie wbijaj. Nie wbijaj. Nie, nie. Nie idź tu. Emocje. <laughs> Nie, dobrze, idź sobie, idź sobie, tak, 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 tak. Dobrze, dobrze zrobiłeś. 4 minuty jeszcze. 3 minuty i 50 sekund musimy wytrzymać. Ale raczej uda nam się tutaj wytrzymać. Tam ktoś skacze po drzewach. Ale jolo. Powinniśmy wytrzymać. Także trochę nudny odcinek, jak zawsze na moim kanale. Ale ostatnio sobie pogrywam w Hide and Seeka, żeby sobie wykoksić wszystko. Teraz sobie dokupić strzały tylko i będę mieć wszystko do chowającego, co potrzebuję. Potem szukającego sobie ulepszę. Mieczyk sobie muszę kupić do szukającego i Fire Aspect. Jeśli kogoś walniecie z Fire Aspectem, to już nie ma szans, żeby uciec. Będzie mieć spowolnienie, będzie go biło, także łatwo go dogonicie. A tymczasem 3 minuty do końca tej arenki. Dwóch chowających. Nieźle. Ja i jeszcze jakiś typo. Ale ostatnio, gdy tutaj grałem, to było jakieś, nie wiem, 2 minuty czy 3 minuty i byłem ostatnią osobą chowającą, mnie nie znaleźli. Także jako tako w miarę zarąbista kampa. Dobra, typek wchodzi po drzewach, żeby tutaj nie wbił. Proszę. Nie, to będę go musiał zrzucić, a potem będą mnie nawalać strzałami, ale mam ochronę przed strzałami, dwójkę. Która kosztowała 4000 monet. Monetów. Dobra, dobra. Tylko nie kompas. Jestem ostatnią osobą. 2 minuty jeszcze mi zostało. 2 minuty zostały i jeszcze jestem ostatnią osobą. Cholera. Kurde. Kurde, kurde, kurde. Minuta 35. Teraz to już są jakieś emocje dla mnie. <laughs> Żeby przeżyć. Dawać, dawać, dawać. Nie wychylę się teraz za chuja. Nie idź tu, ziomek. Ziomek, nie skacz po tych drzewach. Kurwa nie! Użył kompasu. Osorwałem ten mikrofon. Minuta. Spieprzaj, spieprzaj, minuta. Nie wbija, nie wbija. Kurde.
Kurczę. 55 sekund. O kurde, o kurde. Kurde. Nie jest za fajnie dla mnie. 45 sekund. Idą tu. Oj, oj, oj. 30. Kurczę, kurczę, kurczę. 20 sekund, to będzie przejebane. Przejebane. Mamy przejebane. Pękiepale. Spierdzielam. Kurwa nie. O, sorki, sorki, ziomki. Serce mi bije. Jest! Wygrałem! <laughs> Wygrana! <laughs> Zarąbiście. Czekajcie. Aż ta... Easy, easy. <laughs> Także ziomeczki, wygrałem. Także możecie zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, napisać komentarz, czy chcecie więcej takich odcinków lub doradzić mi... Oj, sorry. Czy jakąś radę, gdzie mam kampić na tych mapkach. Oraz możecie mnie zasubskrybować, jeśli mnie nie subskrybujecie, polecić mój kanał swoim znajomym, że taki youtuber mały nagrywa. Także do następnego odcinka i live'a. Nara.